Za pięć euro.
O, powaliło się.
Jest pięć euro, dwadzieścia złotych, nie?
No jakoś tak. dwadzieścia pięć.
Pakiet startowy normalnie z Fortnite. No bez kitu, ty nawet pisze pakiet startowy. Ty ładne to, to jest. Tego bucika bym używał i tak samo to. A to jest spray, a to nie, to do wywalenia. Myślałem, jakby to była, no ten. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. O, nowe wydarzenie jest.
Jak? Ty, no ale mi się Call of Duty nie odpala.
Mm, nie wiem jak, ale wiem, że jest. Eee... Ojej, oj. No to G G z bronie. O, snajperka nowa do odblokowania, będę nią grał. Jak ją odblokuję oczywiście.
Co ty mówisz? A, za, a co trzeba zrobić?
To jest, co ja odebrałem? Jakąś broń odebrałem.
Co trzeba zrobić?
Właśnie ja nic nie zrobiłem i dostaję, dostałem jakieś te. Czekaj. Ty, co jest grane?
No.
Ty, bo ja to wydarzenie maksuję.
A co, co trzeba tam?
Już wymaksowałem całe wydarzenie.
Co? Jak?
No, wymaksowałem całe, całe ten wydarzenie. W trzy sekundy.
No ale jak? Ale jak?
No nie mam pojęcia.
Co ty gadasz? Może jakiś glitch jest.
Powinienem mieć
No ale co tam trzeba zrobić?
zero. No właśnie, czekaj, bo ja chcę... Jak to działa? Zbierz świąteczne ary... Świąt, świąteczne... Osobowych zombie oraz skrzynki z zapisami Warzone. X D, ty ja już to wymaksowałem w trzy sekundy.
Spierdalaj.
A nie zagrałem nic dzisiaj.
Może ja też.
Więc w sumie G G. Dobra, ty, zacznę grać tą snajperką.
Y, czemu? Ona jest dobra?
No nie wiem, właśnie nowa snajperka teraz wyszła.
A ty kupiłeś te Call of, y, Block, te Call of Duty za trzy stówy?
Dzisiaj.
Za pięć.
Ty je, i je kupiłeś.
No.
Jesteś pojebany? Co, ty nie grasz tych, tych?
No zbierałem sobie hajs, kupiłem. Gram. Ale wiesz, wolę z wami spędzać czas i grać z wami niż samemu.
Tak. Tam masz, że takie jakby deathmatch, nie?
Wiesz jak to jest, nie? Wszystko tam masz.
Zajebiste. Zbierz w świątecznych arenach?
A co też chcesz kupić?
Nie wiem.
Dawaj, kupujesz tak samo jak ten.
Ej, odebrałem nagrodę. Dostałem...
Ty, ja mogę to bez...
Ej, bez kitu, dostałem jakiś pistolet, ty. Ej, ja mam też... Ja mam dwa tysiące osiemset tych, tych, tych punktów. Ja też to mogę wymaksować.
To ja miałem pięć tysięcy.
Ej, ja też to mogę wymaksować.
To G G.
Ty, co to jest, X D?
Maksuj, maksuj to od razu, ja już maksowałem.
Maksuję.
Co to jest?
<laughs> Ej, co to jest za bronkę, ty? No nie, ej, o co chodzi?
W łeb chyba... W łeb zadaje maks obrażenia, nie? Nie no, już sto metrów i dalej.
Mam...
Dwa strzały i leży, ale tak duży odrzut ma dosyć.
Ej, X D, o co chodzi z tym wydarzeniem? Mi się wydaje, że to, mi się wydaje, że to jakiś glitch jest.
Niezły ten event, nie?
Ej, ciągle mam, jakby wywala mnie. Jak to odbieram.
No mnie też właśnie. Jak na przykład patrzę na prestiż broni, to nie mogę na niego patrzeć.
<laughs>
Znaczy na prestiż broni, na prestiż...
Łączenie z usługami online. O co chodzi z tym Call of Duty?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Pszenica, ale no, to broń taka średnia jest, ale będę nią grał. Stormowa snajperka zawsze na propsie.
Nie no, jak ten, jak w łeb na hita, to spoko chyba.
Yeah, yeah.
I mnie zastanawia, za co są te punkty.
Skibidi Sigma. Za otwieranie skrzynek.
Jakich skrzynek? Aha, ze zwykłych.
Dawaj, bo rankedy.
Czekaj, bo ja...
Ty, ja już mam odblokowane rankedy.
Co ty gadasz? Ja nie mam.
Ej, Sigma, mam rankedy odblokowane.
Dobra, ty wymaksowałem faktycznie.
Jak nie masz?
A czekaj, zobaczę.
Ty masz rankedy, czy nie masz? Weź sprawdź.
Raczej nie.
Ty, bo ja wczoraj nie miałem rankedów odblokowanych.
To nie wiem. Może wczoraj wbiłeś właśnie. Ty, mam odblokowane. <laughs> Gram rakiety, ty. A jak to działa?
Nie no, najpierw rozgrzewkowa, pamiętaj.
No tak, tak, tak. Ty czekaj, nie odpalaj tylko.
No, no rankedy Warzone.
Nie odpalaj, nie odpalaj. Ja sobie uzbrojenie zobaczę.
Ja w ogóle se yy, w końcu ulepszy, w końcu wbiłem ten trzydziesty trzeci poziom, nie?
No.
I w końcu sobie zrobiłem tą. W końcu odblokowałem swoją starą M cztery. Więc Zero recoil mam teraz.
Ty, a na którym levelu Akimbo było? Na dziewiętnastym, kurde. Jeszcze długo.
Gościu będzie nawalał akimbo. Dobra, gramy, mordo.
No nie, no czekaj chwilę. Nie, laser. Amunicja.
Olamy sobie P D do levela.
Ej, ale zrobię sobie jeszcze...
Nie wiem, jutro taki jest sowy dzień jest, nie?
Wiesz co, ja będę Bizona chyba maksował.
Co sądzisz o jutrzejszym dniu?
Ja jutro nie idę do szkoły.
Bizon? Bizon też jest O P.
Gdzie jest Bizon?
Czemu?
No bo ja jestem chory.
Felu.
Oficjalnie.
Zostawiasz mnie?
I nie mogę Bizona. Muszę mieć trzydziesty siódmy poziom. Ale to jest przykre.
No, bo musi być siódmy, kurde, no ja też nie mogę. Dobra, wywalone.
Wywalone. Co jeszcze jest O P?
Je, je, je. Jeszcze dwadzieścia leveli.
Frajer.
I... Jazda z kurami w C O D Warzone. G G.
Ej, a jak, jak rankedy działają?
G M K. O kurde, ty wywaliło mi. Wywaliło mi Warzone. Pozdro, G G.
Pozdro, pozdro G G. Ej, a jak ktoś da suba na, suba na YouTubie, to pokazuje, czy tylko na Twitchu?
Sigma, Sigma. <laughs> Nie. Tylko na Twitch, bo nie mamy skonfigurowanego tego gówna jebanego. Dobra, włączam już. Dobra, wychodź. No, je, je, je.
Mi nie wczytało, nie?
Je, je, je.
Xelus.
Skibidi Sigma Balls. Ja mam sześć procent w telefonie G.
A ja nie wiem. Pozdro.
Skibidi, skibidi, skibidi. Jezus Maria, ty jakieś kolendy będę se puszczał, co ty na to?
A ja nie wiem.
Je, je, je. A jeśli tylko ja nie słucham nigdy kolęd?
Co?
No bo jakby nie lubię słuchać kolęd.
To nie słuchaj.
A ty?
No nie obojętnie.
To bym sobie mógł puścić coś fajnego. Co polecasz? Jaka nutka? Jaka nutka?
Yy, Berlin dwa tysiące dwadzieścia trzy.
No i Sigiemka.
Będziesz na Sylwestrze u Zduniaka?
Zapraszam cię, zapraszam cię, dołącz. Oczywiście.
No i Sigma.
Chłopie, jak ja do niego dzisiaj dzwoniłem.
Serio?
Podać ci numer?
No.
Hmm. Guten Morgen. Szuka szarpie za torbę mi.
I co, odebrał?
Udaje, że się troszczy, ale tylko zwodzi. No niestety nie.
Ale to daj numer, ja zadzwonię.
Niestety nie odebrał ten Skibidi Sigma Ball.
Ale to co, on zlikował adres i telefon?
No.
To dawaj, dawaj telefon.
Chociaż dzień paskudny, no to co? Jedziemy na kurwy. Ja nigdy nie byłem wuja się podjarał.
Ty, a w ile się rankedy gra?
Parteba w ofercie miała terror anal.
I jak to się gra w ogóle? Tak jak Fortnite te rankedy są, czy jak?
Lepsze.
Aha.
To było pokurwione. Rozmawiałem z nią o Wimbledonie. Ozzy bardzo lubi brzechwę, uwielbia piło, nie i słucha Seleny Gomez. Myślą, że rucham, ja siedzę i słucham. Yy, snajperka jest do... Ta snajperka co jest, jest do odblokowania za kupienie bundla. Ty w ogóle widziałeś coś teraz w Fortnite'cie?
Nie.
Ja Fortnite'a odinstalowałem.
Czemu?
Gościu, masz Skibidi Toilet w Fortnite.
Jakie gówno. Dobra, dawaj ten telefon do Zduniaka.
Na P W ci wyślę screena. Za torbę mi. <laughs> Tylko zwodzi. Ty dla niej zawsze masz otwarte drzwi, a tak naprawdę chuj ją obchodzisz. Zimną gołdę północy z nią będę pił.
Ale gdzie najpierw?
Dopłacisz parę stówek, to nie szkodzi. Czekaj, bo ja muszę najpierw... Nie dzwoń do innych, jak tutaj znajdziesz jakiś numer. Audi za lepszym pieniądzem. Jechałem do Reichu. To nie przez agencję i w sumie Berlin blisko. Ale nie kurwa przez agencję towarzyską, już trudno.
No przez agencję towarzyską.
Te świeczki to okaże się jutro. Adam, ale bym wylizał cipę. Fotowoltaikę. Grzymkarze lub okoliczności zbieg, ale nie wychodzi z roli.
<laughs>
Tak jak Wojtek Cwe. Co sądzisz o Dominiku Grecko?
Zabiłbym go.
Sigma. Ja, ja ogólnie polecam ci podejść do niego i powiedzieć, że jesteś z gangu duchów.
Nie.
Wiesz co chodzi, czy nie?
Nie wiem. Ty, ale wiesz co, wiesz co Dominik Grecko zrobił?
By było na tyle do naszego trzecia.
E, bo kojarzysz taką Izę z elektryka?
Co zrobił?
Taką alternatywkę trochę.
Izę? Którą? Tą wysoką czy tą niską?
No, ona jest dosyć niska. Z czwartej H T.
No to kojarzę. No to kojarzę.
No, no ty, to ja z nią kiedyś gadałem, nie? I my poszliśmy...
Yy, poszliśmy na ten... Do skateparku, nie? No ja wiesz. No i to ja z nią poszedłem, nie? On coś tam do niej machał i coś się do niej postawił, nie? Ja mówię, ty, zabiję go zaraz, nie?
To spodobała ci się.
No, to oczywiste, ale mu chyba też, nie? Więc to tak.
Ale to ta wysoka, nie?
To nie może być. Nie, nie, nie.
Nie ta wysoka?
Nie. Ty chyba nie, nie znasz.
To objawienie roku. To kurwa, jak chcesz dotrzymać roku. On zrobił pierwszą kapustę i narobił w chuj bigosu.
Dobra, gdzie lecimy?
To to swoje zdanie powiem. Nocy w mopsie żywieniowym. Mhm, mhm, nogę.
Halo, halo, kapitanie, gdzie lecimy?
Mimochodem. To na, gówno prawda.
Aha.
X D jakiś gościu na tym. Gdzie my w ogóle lecimy?
No, ja się ciebie pytam ciągle, ty, gdzie lecimy?
A, przejebaliśmy. Yy, chuj, lecimy po ciebie. Jakiś gościu pisze, że haker, haker. Sigma, nie? Ja bym chciał iść po ładowarę do telefonu, ale mi się nie chce, szczerze.
Ty, ale mi klatkuje, nie? Ty, coś te sterowniki chyba zepsuły.
No i nie, niedobrze, niedobrze.
Ja mam takie jakieś spadki F P S-ów.
Panu, ja muszę sobie wypocić. Noc. Kurwa, tak mi się nie chce.
Aha, bo ja mam sto pingu ogólnie. O co tu chodzi?
Dobra, wiesz to kurwa. Nie było bułek. Poszedłem w stronę kurwy i nie było kurew.
Ty, wysoki ping mam. I ciekawe jak stream wygląda teraz, jak ja mam lagi.
Muszę mieć na zaraz. Dzwoni no i do mnie chujebany siemka Krzysiek. No zaraz ban poleci, nie? Skibidi Sigma.
Czemu ban?
Czy jesteś na bombie? A S C S tak trochę X D, nie?
Czemu?
Do dupy to wydarzenie.
<laughs> Mi się tam podoba, nie?
Wymaksowałem je w pięć sekund. Myślałem, że to... Myślałem, że to będzie jakiś lepszy. A nie, gościu, maksujesz to w trzy sekundy po wejściu do gry.
No.
No kurde, no co za cel jakiś tutaj mnie bije.
Oj. Ja mam takie Kongo, nie?
To ja nawet nie wiem, gdzie on jest. On jest gdzieś tu. Wywalone w niego. No i znowu, no z dupy!
Ty, a ty masz streama na Twitchu odpalonego?
Ta.
Chyba z YouTube'a musimy zrezygnować.
Ta, ta. No z dachu wali jak cwel największy. Dobra, wywalone w niego.
Jaraj, co, jaraj się, jaraj.
Widzę gościa.
O, klik, klak, stawiamy się pod mur i Sicario. Płacisz mi za to, żebym rozkurwił jak.
Proch z Kolumbii. Stałem cię w nauk.
No, więc jaraj się, jaraj, co, jaraj się, jaraj, co, jaraj się, jaraj, co, jaraj. Gdzie on jest?
Nie wiem, już leży.
Na dachu tutaj, sto procent. Wyjął alarmy niczym kołysanka. Nasty komisariat.
Skąd? Gdzie ktoś jest?
Na dachu tutaj jest, gościu. Po kewie ma. Słucha Kylie Grande, ej. Zaczynam jąkać.
Dwóch jest na dachu. I tam tyrolką wjeżdżam.
Ktoś mi zabrał fraga, G G.
To ja, pozdro.
siedemnaście, e. Klik, klak, stawiam. I Sicario, płacisz mi za to, żebym rozkurwił jak troch z Kolumbii swego synu cię w nauk. Kurwa. To ja jutro muszę iść do szkoły.
Czemu? Co, Tadzik?
Nie, ta dzika mieliśmy w środę, to ci opowiadałem, że go wkurzyliśmy tak fest.
A. Ja tam gości biegł.
Robię. To za debil. A niech wiadomo tablicy, o.
Dobrze, że mi gości pomógł, X D.
Czekaj, bo do mnie jakiś gość strzela.
Ha, ja nie mam kewa w ogóle.
O, na dach wszedł. Śmieć.
No mam jednak kewa.
Ja nie wiem co zrobić. Ok okrążam go. <laughs> A jednak nie. A może jednak. Dzisiaj pod mur i Sicario. O, on zszedł. Da, tu, wychyl, wychyl.
Ty, ale czemu mnie laguje?
Jaraj się jaraj, co? I się jaraj, o, jaraj się jaraj, co? Jaraj się jaraj. Dobra, on tam do kogoś strzela, wywalone w niego. Gościu mi pisze, zaraz ban wleci. Sigma. Czuję sigiemkę.
Kto do ciebie pisze?
Nie wiem, czy też czujesz taką sigiemkę jak ja. No gościu na Twitchu. Kurde, spadłem, a gościa mam na, miałem na dachu. Ajajaj, skibidi, stig. Ja muszę przestać. Za dużo, za dużo czasu spędziłem dzisiaj z Szymonem, nie? Na praktykach.
Skibidi.
Prują.
Tylko to jest...
Nawet nie wiem skąd.
No to za tobą jest gościu. Dostał po kewie ma. Julia.
Jak wychyli może.
Mira, Mira, Mira.
Jedziemy go, czy nie? Czy zostawiamy?
Ja mogę ci odpalić wiatr.
No to ja go lecę.
Ale... Ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę.
No co on zrobił?
Mm, mm, no, no prosto za mym celem. Nie patrz na cenę. Goście są nami. Poleciał tam. No, zatrzymać, ale kurwa kto gramy jak no tak jak Jon Snow i tak kolejny. Farmą wyjebane na ilość wydanych towarów. Miłość do farmy, ale wydane w kraju, ej. Nie mam mnie co dzień. Co za debil!
Gdzie, gdzie?
Drugi raz go leczę. Mhm, mhm. No, chyba, że mówili to. I Real estate, milion dolarów, kurwa przelew. N D A, ale ten wers kosztował wiele.
Wiele.
No dosłownie, nie? Mhm, mhm, prosto za mym celem. Chyba muszę iść serio podłączyć ten telefon.
No idź.
Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Miałem być tu, ale byłem też tam. No więc nią, ale byłem też tam. Wezmę dwa, tak do pomocy. Dzwonimy na koszamy dos. Dzwoni we parę złotych. Foto U K styl, być polski rap.
To czemu ja go miałem na czerwono?
Nie wiem, ja go zabiję czy nie?
Ja go miałem na czerwono.
No, bo ja go oznaczyłem na tym. No ta, bo ja mam takie gówno, którego nigdy nie używałem.
Zajebiste to jest.
Zacząłem to z jakiegoś gówna wziąłem, ze z podłogi podniosłem. Ten pokój i... Aha, już nie mogę tego użyć. Sigma. P D A, milion dolarów, kurwa, przelew. P D A, ale ten wers kosztował wiele.
Wiele.
P D A, ona to woli niż intelekt. Byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Mm, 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 prosto za mym celem. Mm, mm.
Prują do nas. Z tyłu gdzieś.
Mm, mm, mm. No, eksploruję teren, byłem na Rodeo Drive, byłem na Compton, tak spędzam niedzielę. Tu jest Sigma. Mm, Na drugiej stronie są na dole i tutaj na dachu. Młody Satan, młody border pozdrawia rodziców i moją siostrę. Że najgorsze chwile wcale nie kojarzą się z Tomkiem. Jest nas dwóch.
Leci.
Tu gość jest.
Mieszkam sam, kogoś kto mnie słucha i kojarzy twarz. G G's, bro. Good fight, man. <laughs> Sigma.
Gdzie on był?
<laughs> Nie wiem, ja go nie zauważyłem, ja na niego po prostu zaslajdowałem.
A.
By kupić dużo żel. Weź mi kup. A nie ma sklepu. G G's, bro.
Nie ma sklepu? O. Nie, to mega. Nie mam takie lagi, serio, nie?
Oby lepiej było bez nich. Jestem dużym dzieckiem, ale tak bardzo, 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 bardzo. Ale to mi w sumie nie przeszkadza. Za tobą.
Nie i...